Ruszamy w dalszą drogę, na drugi koniec kraju, do Małopolski. Odwiedzamy bacówkę w Ochotnicy Górnej, gdzie można posmakować bryndzy podhalańskiej, miękkiego sera podpuszczkowego o barwie białej, biało-kremowej lub z lekkim odcieniem seledynowym. To pierwszy produkt z Polski, który uzyskał unijną chronioną nazwę pochodzenia. Bryndza podhalańska jest wyrabiana wyłącznie na terenie powiatów nowotarskiego i tatrzańskiego oraz na obszarze 6 gmin powiatu żywieckiego. Pierwsze udokumentowane informacje o produkcji bryndzy na Podhalu pochodzą z początku XV wieku i pojawiają się właśnie w dokumentach lokacyjnych wsi Ochotnica w Gorcach, gdzie dotarliśmy. Tradycję wytwarzania bryndzy kultywuje tu wraz z mężem Bacą Jarosławem Małgorzata Buczek.
Jest pani żoną Bacy?
Tak.
To brzmi dumnie.
Bardzo.
A jak panią nazywają? Pani Bacowa?
Raczej Bacowa.
Bacowa.
Bacowa, żona Bacy. W sumie w Ochotnicy jest jeden Baca, więc żona Jarka.
A jak to jest być żoną Bacy? Bo Bacy często nie ma podczas sezonu w domu.
No niestety nie ma, ale dajemy radę. Jak nie Jarek zjeżdża do domu, to ja jadę do niego.
Tęskni się?
Troszeczkę tak.
Ale pani pracuje tutaj na miejscu, a on na hali.
Tak, raczej tak. Ja raczej w domu, ewentualnie jak trzeba mu coś pomóc, to jadę do góry.
A dużo pracy na takiej bacówce?
Bardzo, bardzo. Począwszy od pracy przy owcach, przy produkcie, obsługa turystów. Bardzo, bardzo dużo. Sezon letni jest bardzo pracowity.
A właśnie specjalizuje się pani w przygotowywaniu bryndzy podhalańskiej.
Tak. Nasza bryndza jest taka, że tak powiem, wyjątkowa. Jest to bryndza dojrzewająca. U nas mówimy, że to jest rosolona. Chodzi o to, że bundz, który musi posiedzieć co najmniej 2 tygodnie, żeby powstała taka skórka, on dojrzewa. Następnie jest kruszony, solony i wkładany do glinianych garnków lub do takich dziesek drewnianych. Dojrzewa co najmniej miesiąc, aż wypłynie rosół i dlatego rosolona. A ten rosół powstaje z tłuszczu z sera pomieszanego z solą. Jak już wypłynie rosół, znaczy, że bryndza jest bardzo dobra.
Czyli to proces bardzo długotrwały.
Tak, to jest co najmniej 2 miesiące minimum.
Pochodzi pani tutaj z Ochotnicy, już jako dziewczynka uczyła się pani, jak to jest robić tą bryndzę?
Tak, ja jestem typową ochotniczanką. Od dziecka widziałam, jak produkuje to moja mama, moja babcia.
Przeczuwała pani, że bryndza tak naznaczy pani życie, że nie dość, że pani będzie się zajmować wytwarzaniem tej bryndzy, to jeszcze pani wyjdzie za mąż za bacę?
Ochotnica jest terenem ciężkim do gospodarowania i jak już byłam podrostkiem, powiedziałam, że w życiu nie wyjdę za mąż za człowieka, który będzie miał gospodarstwo. Ale jakoś tak inaczej się losy potoczyły.
I jest pani tutaj szczęśliwa, tryska pani radością.
Jestem. Powiem pani szczerze, że nie wyobrażam sobie teraz innej pracy.
Nazwa bryndza podhalańska pochodzi od rumuńskiego słowa brinze, co znaczy po prostu ser, a jego receptura przywędrowała na nasze ziemię wraz z pasterzami wołoskimi, przodkami dzisiejszych Rumunów, którzy migrowali wzdłuż łuku Karpat. Przynieśli oni ze sobą nie tylko metodę produkcji serów podpuszczkowych, ale i całą kulturę pasterską, organizację wypasów czy sposób prowadzenia bacówki.
To co, może mały kursik kruszenia sera i robienia bryndzy.
A chętnie, jeśli dam radę.
Ser leżakuje sobie 2 tygodnie. Jego trzeba tą skórkę wszystko okroić. Proszę bardzo. Robimy mniejsze kawałki.
O, ale trzeba mieć siłę w ręce do tego. Mamy to.
Chyba wiem, po kogo będę dzwonić w przyszłym roku.
<laughs> Zgłaszam się na przyszły sezon.
I bierzemy. I teraz się krusy. Ona jest bardzo tłusta.
O, rzeczywiście, jak fajnie.
Żeby nie było kawałków.
Ale duże te kawałki, czy małe?
A najlepiej tak zrobić.
O. <laughs>
Ją trzeba mocno wymieszać.
Ale to szybko pani idzie. Zaraz zaproszenie na przyszły sezon zostanie cofnięte. <laughs> A ile państwo macie owiec?
Więcej niż 100, mniej niż 1000. Jak już bundz jest skruszony, trzeba go zasolić. I ostatni etap jako tej produkcji mamy mieszanie z solą. Mocno wyściskać jak ciasto.
Wyściskać, no. Ach.
I jak pani idzie?
O, gorzej trochę niż pani.
Ale nie jest źle.
Nieźle.
Nie.
Wrzucamy kuleczkę.
Proszę.
Proszę.
Wszystko.
Nic nie może się zmarnować.
Nic nie może się zmarnować. Teraz moje. I ubijamy. Trzeba ubić jak najmocniej, żeby nie było pęcherzyków powietrza.
Mamy to? To już wszystko?
Prawie. Jak już będzie garnek napełniony, przykrywamy denkiem, kamień i czas na dojrzewanie.
I tylko czas. A co tutaj jest? Zielona bryndza?
To jest bryndza już urosolona, wymieszana z pestem z czosnku niedźwiedziego.
Takiej bryndzy jeszcze nie próbowałam.
Proszę skosztować.
Po raz kolejny myślę, że wielu widzów będzie mi zazdrościło i jeszcze czego na pewno. Pachnie cudownie.
Boskie.
Smak bryndzy podhalańskiej jest słony i pikantny, czasem przechodzący w ostry. Może być też odrobinę kwaśny. Wszystko zależy od jakości mleka, z którego został zrobiony. Na 1 kg sera potrzeba od 4 do 6 litrów. Choć zawsze pochodzi ono od owiec rasy polska owca górska, ewentualnie z domieszką mleka krów rasy polska krowa czerwona, zawartość tego ostatniego nie może jednak przekroczyć 40%, to jego właściwości smakowe mogą się delikatnie różnić, w zależności od cech specyficznych zwierzęcia oraz pory roku. Bryndzę wytwarza się bowiem od maja do września i ta wrześniowa jest, zdaniem znawców, najintensywniejsza w smaku.